No ostatnio z nimi wygraliśmy w rundzie, także jeden zero. Mam nadzieję, że nas zlekceważą. Ja jestem optymistycznie nastawiony do tego, że nasz mecz w wykonaniu nas, naszym w Łęcznej naprawdę mógł się podobać. Był to bardzo dobry mecz na tym, na pierwszoligowym poziomie. Zaskoczyliśmy Łęczną. Bałem się tutaj, dochodzą mnie słuchy też i, i, i krytyka wobec mnie, że zespół nieprzygotowany. Jest to bzdurne, bo jeżeli ktoś był na meczu w Łęcznej, to widział, że, że grając w dziesiątkę, to my mieliśmy praktycznie przewagę, mogliśmy, strzeliliśmy bramkę grając jednego mniej. I, i, i tutaj nie widziałem różnicy w wybieganiu czy w przygotowaniu fizycznym obu zespołów. My, my biegaliśmy więcej, nas było mniej, także tutaj jestem, jestem zadowolony, że wybiegaliśmy ten mecz, stworzyliśmy naprawdę dużo sytuacji. No nie możemy wykorzystać. Byśmy wykorzystywali to, co mamy, to, to tego meczu na pewno byśmy nie przegrali, a na początku pierwsze piętnaście minut to była, to była dobra gra Łęcznej, ale później to my dominowaliśmy. Stworzyliśmy też sytuacje, po których no musimy strzelać bramki na wyjazdach. Wtedy jest większa szansa na to, że można ten mecz wygrać, ewentualnie zremisować.